Zmiany w prawie pracy bardzo przyspieszyły i jest ich coraz więcej. Problemem jest też interpretacja zawiłych już obowiązujących przepisów. Jak szybko i w prosty sposób wyjaśnić pojawiające się wątpliwości? Idealnym rozwiązaniem jest program LEX Kadry, który pomoże Ci rozwiązać zadania wynikające z Twoich obowiązków kadrowo-płacowych. Z programu korzystają nie tylko pracownicy działów kadrowo-płacowych, ale również menadżerowie i dyrektorzy personalni. LEX Kadry to kompendium zawsze aktualnej wiedzy z zakresu prawa pracy i ubezpieczeń społecznych. O ważnych tematach i obowiązkach najszybciej dowiesz się z pulpitu kadrowego. Nowoczesne narzędzia i przyjazny interfejs ułatwią Ci realizację codziennych zadań kadrowo-płacowych. Nasi eksperci są zawsze gotowi, aby Ci pomóc. Dzięki LEX Kadry masz sporo możliwości skonsultowania swoich wątpliwości z zakresu prawa pracy i ubezpieczeń społecznych. W ramach programu uzyskujesz dostęp do merytorycznych, certyfikowanych szkoleń online prowadzonych przez ekspertów. W trakcie tych webinarów możesz zadawać pytania i rozwiać pojawiające się wątpliwości. Z LEX Kadry interpretacja często zawiłych przepisów stanie się prostsza, a zmiany w prawie już Cię nie zaskoczą. Program skutecznie ogranicza ryzyka popełnienia błędu. Dzięki zawsze aktualnej bazie prawa, gotowym analizom i wzorom dokumentów, codzienna praca stanie się łatwiejsza. LEX Kadry jest realnym wsparciem w codziennej pracy. Pozwala oszczędzić czas i prawidłowo wdrażać do organizacji zmiany wprowadzane przez ustawodawcę. Nie masz jeszcze LEX Kadry? Już dziś skontaktuj się z nami i umów się na bezpłatną prezentację programu.